Wyznacz zbiór tych wszystkich argumentów, czyli szukamy argumentów x, dla których funkcja liniowa, pierwsza funkcja liniowa f od x równa 0,5 odjąć 10 przyjmuje wartości większe od 3, aha, czyli funkcja f od x ma przyjmować wartości większe od 3 i jednocześnie funkcja liniowa g od x opisana wzorem 0,1 x minus 4 przyjmuje wartości mniejsze od 16. Czyli funkcja f od x ma przyjmować wartości mniejsze od 16. Kiedy, dla jakich argumentów x zachodzą te dwie nierówności? No dobrze, przecież wiemy, że funkcja f od x to jest opisana takim wzorem i ona ma przyjmować wartości większe od 3. 0,1x odjąć 4 ma być mniejsze od 16. Mam dwie nierówności i te dwie nierówności mają być spełnione, zarówno pierwsza, jak i druga. Rozwiążmy. Niewiadome zostawmy na lewej, wiadome dajmy na prawą, podzielmy to przez 1 drugą, inaczej mówiąc pomnóżmy przez 2, to mamy 26. Teraz idziemy do drugiej nierówności. Niewiadome na lewą, wiadome na prawą. Podzielmy przez 1 dziesiątą. Inaczej mówiąc, pomnóżmy przez 10. To mamy 200. Sporządźmy sobie część wspólną z tych obu nierówności. Pierwsza mówi, x mają być większe od 26. Druga nierówność mówi, x mają być mniejsze od 200. W takim razie jaka będzie część wspólna? Jaka będzie odpowiedź do naszego zadania? No otóż okazuje się, że funkcja f będzie przyjmowała wartości większe od 3 i funkcja g będzie przyjmowała wartości mniejsze od 16. X należących do przedziału od 26 do 200. I mamy odpowiedź do naszego zadania. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.